No witam wszystkich. Różnica między społeczeństwem a konglomeratem społecznym. Na czym to tak po łebkach z grubsza polega? No, społeczeństwo, szczególnie pojęcie społeczeństwa cywilizowanego, no, miało miejsce już po, powiedzmy gdzieś tam na przełomie, w jakichś tam przełomach lat istnienia Rzymu. Nie będę tu podawał szczegółów, ponieważ yy, szczegółów nie znam. Czytałem o tym, ale już szczegóły zapomniałem. Materiałów przygotowanych nie mam. Yy, Na pewno było pojęcie społeczeństwa już w Rzymie. I czym ono się różniło od konglomeratu społecznego? Yy, Tym, że były zapewnione społeczeństwu już w czasach Rzymu różnego rodzaju benefity. No, oczywiście nie były to wtedy benefity w postaci pieniędzy, tylko bardziej benefity w postaci dóbr. Przede wszystkim w dostępie do wody za darmo, w dostępie do łaźni, dostępie, nie wiem jak było z tym Koloseum, czy tam był wjazd wolny, <laughs> czy, czy na pewno część był wolny, część płatny, nie wiem. Nie będę tu się wypowiadał, po prostu nie wiem, tego nie sprawdzałem. Wiem, że to było pod populizm zrobione i to nie tylko, że przez film Gladiator, ale ogólnie no to było. W historii jest to, to tak odnotowane, że Koloseum było w ramach tak zwanej jak gdyby no populizmu, tak? Dzisiaj byśmy to nazwali kiełbacha wyborcza, żeby plebs popierał cesarza. No i w skrócie mówiąc, obojętnie co jaki ten cesarz by nie był, to Koloseum było dla plebsu w ramach rozrywki, żeby było właśnie za cesarzem. No i teraz, <clears throat> a więc powiedzmy już Rzym zapoczątkował jakieś pojęcie ogólnie czegoś takiego jak społeczeństwo. Było to oczywiście jeszcze bardzo kulawe, miało dużo wad, ale to się różniło od konglomeratu społecznego tym, że obywatele Rzymu mieli mimo wszystko jakieś większe prawa, jakieś większe różnego rodzaju dostępność do jakichś tam benefitów, tak jak mówię, nie pieniężnych, tylko dóbr jakiś, na tamte czasy oczywiście. I do dzisiejszych czasów można przyrównać Społeczeństwo cywilizowane tym, że właśnie jest, powinno być w ramach rozumienia społeczeństwa cywilizowanego darmowa służba zdrowia, policja, wojsko, które zapewnia bezpieczeństwo, że ludzie nie muszą tak jak w konglomeracie społecznym, o którym zaraz powiem, albo w zbiorowisku w ogóle ludzkim, gdzie w ogóle nie ma żadnej policji, wojska, niczego, tylko jest no, zbiorowisko ludzkie, na przykład tak jak mamy do czynienia z eksodusem, czyli z jakąś wielką, wielką emigracją, tak jak teraz ludzi z południa tu na, na północ i, i, i praktycznie oni tylko stanowią, ci ludzie, zbiorowisko ludzkie. Jedno, co ich łączy, no to cel, żeby przeemigrować gdzieś tam z tych swoich krajów tutaj na nasze tereny. No i stanowią faktycznie zbiorowisko ludzkie, czyli mo- można powiedzieć najniższy w poziomie rozwoju grupowego, najniższy, najniższy jakiś, najniższa organizacja jakaś taka spójnego, nie wiem, spójnej zależności od siebie, czy związania, czyli krótko mówiąc, jeden drugiego ma w nosie, a nawet jeden dla drugiego jest pewnego rodzaju konkurencją. Jedynym ich wspólnym mianownikiem to jest to, żeby się dostać tutaj mniej więcej powiedzmy do nas, do Europy i gdzieś się wkręcić na socjale, nie socjale, czyli na nasze przywileje. No i, no i tyle, nie? A nawet jeżeli przypuszczam w tej grupie jednemu drugiemu coś by się działo, to nie wiem, nie, nie, nie znam tam, nie mam filmów, nie oglądałem filmów tam dokumentalnych, ale po prostu wiem, że nie zobowiązuje ich nic jednego względem drugiego, żeby, nie wiem, sobie pomóc. Mogą to zrobić z dobrej woli, albo mogą mieć siebie zupełnie gdzieś. I y, tym się różni y, zbieranina ludzka od y, konglomeratu społecznego, a już w ogóle od społeczeństwa cywilizowanego. Jeszcze bym powiedział, że może być coś takiego jak społeczeństwo nisko cywilizowane i społeczeństwo wysoko cywilizowane. No ale to już, to już są takie, wolałbym już tylko zostać społeczeństwo w pojęciu jako społeczeństwo cywilizowane. I wielu liberałów często chciałoby mieć ten komfort życia w społeczeństwie cywilizowanym, w zamian nie dając nic. Najlepiej, żeby wszystko było prywatne, może nawet służba zdrowia to oczywiście, oczywiste, ale nawet jeszcze policja do tego, żeby była może prywatna, może nawet i częściowo jakieś struktury wojskowe, żeby były prywatne, ale owszem, ewentualnie jakiś tam komfort w postaci społeczeństwa mieć. Chociaż przypuszczam, że akurat już ci stricte typowo maksymalnie liberałowie, to im by akurat to nie było potrzebne, oni nawet by chyba chcieli żyć w takich twierdzach i tylko jakimiś tam pancernymi pojazdami by się między tymi twierdzami przemieszczali, a, a, a resztę ludzi traktowali jak mięso armatnie, jakby była, nie wiem, typ, ten typ rozrywki, to może by sobie do nich strzelali, albo przerabialiby ich na jakieś tam, nie wiem, surowce, na, na, na nie wiem, robienie z nich jakiejś odzieży ze skóry ludzkiej. Nie wiem, ale czasami uważam, że tacy typowo stricte liberałowie to są po prostu ludzie na moje, owszem, on, jeden z drugi liberał tego nie może powiedzieć, no bo to by świadczyło od razu o nim bardzo podle, źle i tak dalej, ale moim zdaniem to są po prostu ludzie aspołeczni. Aspołeczni, którzy są, którzy się charakteryzują skrajnym egoizmem i yy, myśleniem tylko o sobie, ewentualnie o swojej rodzinie, a wszystkich najbliższej rodzinie, czyli o moje dzieci, moja żona ewentualnie, a wszyscy inni to, to tam w cholerę z nimi. I, yy, i to są moim zdaniem tacy właśnie, o, tacy ludzie, gdzie każdy sobie rzepkę skrobie, a, yy, a inni są po prostu piątym kołem u woza, nie? No, czyli tylko się liczy moje, moje, mój jakiś, jakikolwiek interes, a wszystko inne mam gdzieś. No i właśnie to są ludzie, którzy często gęsto stanowią podstawę konglomeratu społecznego, a więc faktycznie ludzi, którzy żyją w jakimś konglomeracie różnego rodzaju zależności, ten robi to, ten robi tamto, ten robi siamto, ale jeżeli coś się komuś zdarzy, nie wiem, złego, przykrego, jakiś nieszczęśliwy wypadek, no różne jakieś naprawdę y, przykre okoliczności, no to wtedy niech sobie już tam sobie radzi sam yy, i tyle. Jak sobie poradzi, to dobrze, jak nie, no trudno, no trudno i niech idzie do piachu, nie? Czy tam, no niech po prostu dzieje się z nim, co tam mu los przyniesie. I yy, o dziwo powiem Wam, że wedle mojego doświadczenia, mam czterdzieści sześć lat, ale no troszeczkę ludzi z tego elektoratu liberalnego poznałem, to powiem Wam, że yy, no to są właśnie ludzie tacy, którzy można powiedzieć w jakiejś formie cieszą się z nieszczęścia drugiego. Owszem, oni dla jakiejś pokazówki by byli skłonni do jakiegoś tam wolontariatu takiego abstrakcyjnego, takiego spektakularnego, że o, tu zbiórka na jakieś schorowane dziecko, na raka, na jakieś tam, nie wiadomo, jakieś tam y, dziecko, <laughs> które ma tyle chorób, że po prostu no Ja wiem, że to się tak łatwo ręką mówi, że o, niech dziecko umrze, no ale jest masę innych zdrowych dzieci, którym tylko trochę trzeba finansowo pomóc, żeby na przykład, nie wiem, jakiś ich talent rozwinąć czy coś, a, a nie przeznaczyć jakieś dziesiątki milionów dolarów jeszcze na jakieś dziecko, które ma przejść jakąś skomplikowaną operację, któremu tylko da kolejnych parę lat życia, w sumie w męczarni, nie? Ale no to jest spektakularna pomoc, bo dziecko, które już jest w beznadziejnej sytuacji, jest podtrzymane jeszcze przy życiu przez najbliższych kolejne dziesięć lat, nie? No i dla takich ludzi, właśnie takich liberałów, często tego typu spektakularny, yy, spektakularna pomoc, taka spektakularny wolontariat, to jest jeszcze dodatkowo yy, przyczółkiem fajnym do zbierania kolejnych pieniędzy na lewo od innych ludzi, żeby na nich wymusić, o tu łezki, tu żal, jak takie dziecko, za co ono winne, że tak poszkodowane przez los. No w każdym razie, no to też zauważyłem, że środowiska liberalne lubią tego typu spektakularny wolontariat, ale to są środowiska, które mm, kształtowałyby chętnie konglomerat społeczny, a nie społeczeństwo cywilizowane. Społeczeństwo cywilizowane, no niestety, żeby było cywilizowane, musi być tam socjal, musi być darmowa służba zdrowia, musi być, yy, wiadomo, wojsko yy, darmowe, czyli wojsko, które, na którym sprawuje silne wojsko, na którym sprawuje pieczę państwo. I społeczeństwo cywilizowane, uważam, yy, głównie społeczeństwo cywilizowane jest w stanie ukształtować średnią klasę społeczną w postaci właśnie wykwalifikowanych różnego rodzaju fachowców klasy średniej, gdzie jest właśnie darmowa oświata, darmowe studia, darmowe różnego rodzaju jeszcze dodatkowo kółka zainteresowań, czy jakieś tam możliwości tam robienia jakiejś specjalizacji. No i to jest najgorsze w naszych na przykład polskich warunkach, że wielu tutaj kończy tego typu specjalizacje i potem wyjeżdża do roboty za granicę, bo uważam, że jeżeli dostałeś jeden z drugim tyle i tyle za darmo, sam do tego nie doszedłeś, sam nie zdobyłeś tych tytułów, tylko robiłeś je po różnego rodzaju uczelniach, miałeś na to różnego rodzaju granty przyznawane z państwa i tak dalej, i tak dalej, i, i potem wyrywasz za granicę, bo tam są lepsze zarobki, no to oddaj te pieniądze wszystkie, co dostałeś za cały ten wkład w ciebie finansowy, który ci pozwolił na zrobienie takiego a takiego wykształcenia i wtedy I wtedy spoko, wyjeżdżaj. Jeżeli zrobiłeś faktycznie tego typu wykształcenie, zdobyłeś tego typu doświadczenie prywatnie, sam, proszę bardzo, jedź sobie za granicę, nie ma żadnych zobowiązań. I to jest właśnie też, uważam, trochę wadą takiego społeczeństwa, takiego systemu społeczeństwa cywilizowanego, gdzie Owszem, dajemy sporo, bardzo dużo za darmo, ale w postaci też jakichś weksli, gdzie no gdzieś coś jednak zobligowane powinno być do podpisu, że dana osoba przyjmuje tego typu różnego rodzaju granty, pomoc i tak dalej, i tak dalej. W dużej ilości takie pomocy, ja nie mówię, ale faktycznie yy, dlatego ja składałem też swego czasu taki projekt yy, siedemset plus, a nie pięćset plus i to było siedem osiem lat temu, yy, jeszcze jak wchodziło pięćset plus, bo, bo już wtedy było wiadomo, że no musi być taki socjal, żeby się rozwijało społeczeństwo cywilizowane, a nie tylko konglomerat społeczny, jaki często preferują środowiska liberalne, czyli żeby się rozwijało społeczeństwo cywilizowane, no niestety muszą być te socjale, ale te socjale powinny być mimo wszystko w postaci jakichś, no nie chcę tu już mówić, jakichś weksli, które by się podpisywało, czy co, ale coś, coś u, udokumentowanego formalnie, że pobrałem od państwa tyle i tyle, na przykład pierw przez okres dziecięcy w postaci tam pięćset czy tego teraz osiemset plus, potem różnego, oprócz tego na przykład jeszcze jak najbardziej różnego rodzaju granty i dodatki do nauki, różnego rodzaju stypendia, jestem za i to nawet dużymi stypendiami, tak żeby tacy ludzie ambitni naprawdę byli za to docenieni. I potem nawet jeszcze jak robi studia medyczne, różnego rodzaju kierunki, proszę bardzo, stypendia i tak dalej, ale no podpisz jakieś weksle, że ty te stypendia pobrałeś, że ty te granty pobrałeś, że ty w to miejsce no, zobowiązujesz się potem w jakiejś formie to no, oddać, w formie albo pracy, albo pieniężnie, po prostu. I to z odsetkami. Jeżeli faktycznie wyjedziesz za granicę do roboty dziesięciokrotnie bardziej płatnej, no trudno, to proszę bardzo, ale z odsetkami na przełomie naliczane tam, czyli jak już od dzieciaka brałeś tyle i tyle, no to ten czas, te pieniądze w tamtym czasie były inne warte, jak na przykład za dziesięć czy piętnaście lat, jak będziesz dorosłym już fachowcem. Oddaj to. Oddaj to. Jeżeli zdobyłeś te całe doświadczenie na drodze prywatnej, nie ma problemu, nic nie masz do oddania, nie, pod, nie musiałeś podpisywać w takim układzie żadnych weksli, jesteś wolny jak, e, jesteś wolny, możesz sobie robić co chcesz. Ale jeżeli faktycznie, a wielu tak skończyło studia i różnego rodzaju wykwalifikowane kierunki e, na stołku państwowym, czyli no po prostu dotowane to w stu procentach przez państwo i potem no, zadowolony jeden z drugim, wykwalifikowany już fachowiec w danej branży medycznej na przykład jedzie za granicę jako jakiś tam wykwalifikowany lekarz czy, czy doktor, no i tam się cieszy i się śmieje, ha, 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 tu zarabiam dziesięć czy tam pięć razy tyle jak tu w kraju, nie? No ale tam tego typu wykształcenie zdobywa się za duże pieniądze i to jest też y, taka pewnego rodzaju grabież, jaką tacy zwykli, moim zdaniem, aspołeczni ludzie, bo tu by chcieli na moje kraść, wykraść takie pieniądze, No, bo dają, to bierze, ale potem figę z makiem oddać, a tam kasę zarabiać i, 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 i mieć gdzieś, nie? A więc no, społeczeństwo cywilizowane jak najbardziej uważam, że w dużej mierze powinno się opierać na różnego rodzaju socjalach, e, grantach, e, stypendiach i tak dalej, i tak dalej. Wtedy możemy mówić o, o właśnie społeczeństwie cywilizowanym, gdzie, gdzie jest ta wzajemna pomoc. I nie chciałbym tego nazwać jakąś solidaryzacją, bo solidaryzacja, no można być solidaryzowanym z kimś, o tak, na przykład my teraz jesteśmy solidaryzowani z Ukrainą w wojnie, albo tam z jakichś tam innych, jak na przykład jakiś kataklizm był w Turcji, yy, tam dawniej jakiś tam nieraz, tam są co ruszy jakieś tam kataklizmy, są takie dość aktywne tektoniczne tereny, no i wtedy jest się solidaryzowanym tam z danym jakimś poszkodowanym narodem przez jakieś kataklizmy, że to bardziej tak bym ujął, no jednak solidaryzacja to jest taki termin yy, ogólny bardziej, a ja to nazwałem yy, społecznizm, ale to będę w kolejnym vlogu to poruszał. Generalnie yy, yy, społeczeństwo yy, cywilizowane to społeczeństwo, które musi się niestety opierać w dużej mierze na socjalach, na stypendiach różnego rodzaju pomocnych, już od szkoły podstawowej, dla jakichś ambitnych dzieciaków i tak dalej, na grantach różnego rodzaju, już potem dla ludzi jakichś bardziej wykwalifikowanych, jakichś tam, nie wiem, uczonych ludzi, profesorów, czy, czy jakichś, no powiedzmy, po licencjatach różnego rodzaju, ale chce faktycznie robić dalsze jakieś tam w kierunku naukowym, jakiś rozwój konkretny, jak najbardziej takim ludziom należy dawać granty, duże ułatwienia do robienia patentów dla jakichś właśnie wynalazców, żeby te wynalazki były robione i patentowane u nas tu w kraju i potem wdrażane do produkcji. To jak najbardziej też to na to, nie wiem, no w społeczeństwie cywilizowanym właśnie tu w Polsce uważam, na to jest teraz za mały nacisk i za małe są jeszcze na to pieniądze właśnie dla polskich wynalazców. I yy, wszystko objęte, yy, yy, no niestety, jeżeli pobierasz te pieniądze od tej, od tego społeczeństwa cywilizowanego, do którego należysz, no to żeby to było zobligowane jakimś podpisywaniem jakiegoś rodzaju weksli, że takową a takową pomoc pobrałem w konkretnych pieniądzach, takich a takich, co potem mnie zobligowuje do, jeżeli wyjeżdżam na jakiś tam, bo, bo co innego jak wyjeżdżam na jakieś stypendium, na jakiś też okres y, y, naukowy potrzebny do rozwoju jakiejś nauki, na, nauki za granicę, no to spoko. Ale już potem ewidentnie wyjeżdżam zarobkowo za granicę, żeby te zdobyte doświadczenia tutaj za grube pieniądze yy, oddawać gdzieś tam za granicą, a nie w swoim, yy, w swoim społeczeństwie cywilizowanym, w którym to zdobyłem, no to spoko, ale oddaj te wszystkie pieniądze, yy, które kosztowały, żeby cię tak wykwalifikować. To wszystko. Czyli odpowiednio tak skonstruowany jakiś system, jakiś dokumentowania w postaci, nie wiem, jakichś weksli, które by się pobierało, czyli pobieram jakieś konkretne pieniądze i zarazem w formie jakichś weksli, które gdzieś tam automatycznie gdzieś tam muszę udokumentować, podpisać i wtedy, jeżeli już wyjeżdżam na stałe za granicę albo na okres powyżej iluś tam jakiegoś tam pięciu lat czy, czy ileś, to wtedy faktycznie jestem automatycznie zobligowany do zwrotu, zwrotu tych weksli, nie? Czyli zwrotu, zwrotu tych pobranych pieniędzy na moje wykwalifikowanie w jakiejkolwiek tam dziedzinie naukowej, czy, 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 czy no już takiej wysokiej fachowej dziedzinie. No i tym się uważam, by takie społeczeństwo cywilizowane różniło od jakiegoś konglomeratu społecznego, w którym w konglomeracie społecznym to no, liczą się głównie jakieś tylko koneksje, układy, komuterie i kto co tam, kto co tam może, kto czego tam nie może, a pozostali no to do jakiejś najcięższej, bardzo niewdzięcznej pracy i albo sobie poradzą, albo nie, ich sprawa. Nie ma w każdym razie żadnej ochrony, osłony. No tak po łebkach, nie wiem, czy to tak jest jasne, czy nie, ale tak chciałem właśnie rozróżnić yy, społeczeństwo cywiliza- cywilizowane kontra konglomerat społeczny. Potem yy, chcę właśnie jeszcze poru, poru, poruszyć temat yy, socjalów, czyli tych wszystkich dodatków, a koneksje i na czym polega różnica między, między, między przyznawanymi socjalami, przyznawaniem różnego rodzaju socjalów, stypendiów, grantów, a koneksjami, ale to za chwilę w kolejnym vlogu zrobię. Jestem tu akurat właśnie, tak jak mówiłem, w trakcie opisywania butelek soków z czeremchy. Jeżeli ktoś chce wiedzieć, na co jest czeremcha, YouTube, Google, proszę sobie, czy w Google proszę sobie zobaczyć. Fajna, fajna owoc, polecam. Na razie, cześć.